Niech zakątek na tej ziemi, gdzie powracać każdy chce, gdzie króluje jej oblicze, dla niej wzięte rysy dwie. Wzrok ma smutny, zatroskany, jakby chciała prosić cię, byś matczyną jej opiekę oddał się. Madonno, jasna Madonno, jak dobrze tym dzieckiem być. O pozwól, jasna Madonno, w ramiona Twoje się skryć. Madonno, jasna Madonno, jak dobrze tym dzieckiem być. O pozwól, jasna Madonno, w ramiona Twoje się skryć. W jej ramionach znajdziesz spokój i uchronisz się od zła, bo dla wszystkich swoich dzieci ona serce czułe ma i opieką cię otoczy, gdy jej serce oddasz swe. Gdy posłużysz jej z radością słowa te. Madonno, jasna Madonno, jak dobrze tym dzieckiem być. O pozwól, jasna Madonno, w ramiona Twoje się skryć. Madonno, jasna Madonno, jak dobrze tym dzieckiem być.
O pozwól, jasna Madonno, w ramiona Twoje się skryć. I gdy wokół nas niepokój, gdzie się człowiek schronić ma, nie ma pójść jak nie do matki, która ukojenie da. Więc błagamy, o Madonno, skieruj wzrok na dzieci swe i wysłuchaj, jak śpiewamy, proszę Cię. Madonno, jasna Madonno, jak dobrze Twym dzieckiem być. O pozwól, jasna Madonno, w ramiona Twoje się skryć. Madonno, jasna Madonno, jak dobrze Twym dzieckiem być. O pozwól, jasna Madonno, w ramiona Twoje się skryć.
Módlmy się. Boże, Ty w Przenajświętszym Sakramencie zostawiłeś nam pamiątkę swej męki. Dozwól, prosimy Cię, taką czcią otaczać święte tajemnice ciała i krwi Twojej, abyśmy nieustannie doznawali owoców Twego odkupienia, który żyjesz i królujesz Bóg przez wszystkie wieki wieków. Ukochani, w tym miejscu pragnę wszystkim Wam podziękować. Tak naprawdę byłaby to najdłuższa litania chyba na świecie. Ja bym tak zaczął każdemu z osobna dziękować za to, co spotkało mnie ostatnio, a spotkało mnie wielkie dobro ze strony waszej.
Wielka przyjaźń, a dzisiaj czcimy właśnie w naszym sanktuarium, w cudzysłowie, maleńkim kościółku w Horodle, czcimy przyjaźń. Każdy z nas gdzieś to w swoim sercu nosi, więc dziękuję, kochani, za przyjaźń, za życzliwość, za to, że gromadzimy się razem. Na modlitwie zrodziła się taka intencja biesiady ekumenicznej. Za chwileczkę, kochani, zapraszam, zapraszam, zapraszamy wszystkich gości na biesiadę ekumeniczną do Domu Kultury. Dziękuję wszystkim, którzy przygotowali liturgię. Dziękuję zespołowi tutaj pieśni i tańca chyba, tak? Nadburzanie. Dziękuję zespołowi Akord, który też uświetni naszą biesiadę w Domu Kultury, i zespołowi, w zasadzie powinienem na pierwszym miejscu wyróżnić, bo to jest zespół naszych kochanych gości, zespół młodzieży, który prowadzi pani siostra Agnieszka Harfeliuk. Wielkie Bóg zapłać za to, że jesteście. A teraz w sposób szczególny jeszcze raz chciałem podziękować wszystkim tym, którzy pokonują bariery. Bariery bezdomności, bariery niepełnosprawności, którzy pokonują bariery ekumeniczne, które bywają różne. Dziękuję Wam za Wasze serca, za Waszą przyjaźń. Tu modli się z nami wielu ludzi należących do różnych stowarzyszeń w Polsce. Kochani, są osoby, które mają takie funkcje, że nie jestem w stanie zapamiętać. Modli się z nami wiceszef Polskiego Forum Osób Niepełnosprawnych, szef Ogólnopolskiej Federacji Organizacji Osób Niepełnosprawnych i mój serdeczny brat, przyjaciel, pan Andrzej Szałach, który przybył do nas, jednocześnie reprezentuje kapitułę wyróżnienia Serce dla Serc. Kochani, czy jest wśród nas Tadziu Mięczak? Nie ma, yy, nie ma. Ale jest wśród nas Ania Koba. Bardzo bym prosił, żeby Anulka Koba tutaj wyszła na środek kościółka. Jest, była gdzieś tutaj. Jest, bo ja chciałem coś tutaj wręczyć. A Ania Koba, proszę Państwa, jest osobą, która maluje aniołów. To jest rekord świata w malowaniu aniołów. Zauważyliście, że w naszej świątyni też jest dużo takich e, inspiracji anielskich. Ja się zaraziłem od Ani tą inspiracją, Anulko. I chcę Ci bardzo podziękować za to wielkie Twoje dzieło.
I chciałbym Tobie wręczyć tą ikonkę, malutką ikonkę, która została dzisiaj poświęcona w naszym kościółku, a która symbolizuje właśnie przyjaźń, bo fajnie jest, jak ludzie się przyjaźnią, a Twoje serce jest pełne miłości i przyjaźni. Jesteś osobą niezwykle utalentowaną w dziedzinie sztuki sakralnej. Dlatego to wręczam dla Ciebie ku pamiątce. Jacy są jeszcze uczestnicy warsztatów terapii? Bardzo proszę tutaj o to, żeby przyszli do ołtarza. Czy jest Adrianek? Czy jest Adrianek? Jest. Adrianku, twoim tematem naczelnym, twoim tematem zainteresowań jest Kościół. Bardzo często mówisz o różnych programach kościelnych i mnie informujesz, co się dzieje w świecie Kościoła. Dlatego bardzo Ci serdecznie dziękuję za to, że tak kochasz Pana Boga. I tutaj na pamiątkę przekazuję Tobie tą ikonkę. Jest jeszcze z nami brat Zalichta Arkadiusz. Arek, yy, też również chciałem Tobie przekazać tą ikonkę, która symbolizuje przyjaźń, a wiem, że Twoje serce bardzo kocha przyjaciół. Także niech ta ikonka przypomina Ci o tych ludziach, których Twoje serce kocha.
Zapłać.
Zapłać. Bardzo proszę, aby y, jakiś przedstawiciel Kresów podszedł tutaj. Bracie Ryszardzie, wiem, że bezdomność jest inspiracją Twego serca i, i odpowiedzią na to, co czujesz w sumieniu. I wiem doskonale o tym, że na Twoich drogach jest dużo ludzi przyjaznych. Mieliśmy dzisiaj okazję spotkać naszego wspólnego przyjaciela. Miło się dowiedzieć o tym, że się ma wspólnego przyjaciela, prawda? Dlatego składam to w Twoje ręce. Gdzie jest ktoś z Ocalenia? Sama nazwa Ocalenie, kochani, bardzo dużo mówi. I to fundacja w Polsce, która w statucie ma tą kartę ekumeniczną, którą żeśmy dzisiaj przeczytali w kościółku. I w statucie ma to dzieło ekumeniczne, które powinno być dziełem przyjaźni. Obyście z pomocą dobrego Pana Boga szli tą drogą. Szczęść Boże.
Basiu, chodź tutaj, aniołku. Basia jest moim serdecznym przyjacielem z warsztatów terapii zajęciowej, która ma wspaniałego syna, który jest coraz bardziej grzeczny i wzrasta w miłości i przyjaźni. Z Basią wiąże nas długoletnia przyjaźń, ponieważ wiele lat uczestniczyła w warsztatach terapii zajęciowej. No i Basiu, też odkrywaliśmy wspólnie, co to znaczy przyjaźń, chociażby w warsztatach terapii zajęciowej. Dlatego bardzo prosiłbym Ciebie, żebyś przyjęła tą ikonę. Kochani, tak naprawdę w moim zamierzeniu było, żeby wszystkim Wam wręczyć te ikonki, ale no, może na następny raz albo jakoś doślę pocztą, bo no, wszystkim chciałem wręczyć, ale wręczę jeszcze, kochani, jednej osobie. Tu się uśmiecha pan Andrzej Szałach, który jest no to osobą, o której mówiłem i nie mogłem wymówić tych tytułów, bo są bardzo skomplikowane. Andrzejku, dziękuję Ci za Twoją służbę na rzecz osób niepełnosprawnych, a nie ma służby bez przyjaźni.
Dziękuję ślicznie, ale ja sobie też w sercu chowam przyjaźń z księdzem. Dziękuję za nią.
Kochani, ta nasza liturgia dzisiaj dość taka odświętna. Chciałem powiedzieć, że tak ogólnie podziękowałem za Waszą przyjacielską dłoń. Chciałem również podziękować za tą przyjaźń w organizowaniu biesiady ekumenicznej. Zapraszam wszystkich na biesiadę ekumeniczną i jak mi ktoś ucieknie, to anatemy. Tak. <laughs> Zapraszam wszystkich. W Domu Kultury jest już wszystko przygotowane, a dzięki, nie dzięki mnie, nie dzięki mojej parafii, tylko dzięki łańcuszkowi ludzkich serc. Dzięki temu, iż ludzkie serca nastawione są na ekumenizm, na przyjaźń, na prostotę i, i chcemy chyba wspólnie walczyć, żeby ten nasz świat był taki prosty, przyjacielski.